Jesteśmy współorganizatorem dzisiejszego wydarzenia. Za drugim współorganizatorem jest Miasto Stołeczne Warszawa, dokładnie Biuro Architektury. Chciałam bardzo podziękować Monice Komorowskiej za umożliwienie nam realizacji tego spotkania, no i sfinansowanie również, sfinansowanie tego przedsięwzięcia. Chciałam podziękować też firmie Zymetria. To jest firma badawcza, firma socjologiczna, która w partnerstwie bezpłatnie wykonała dla nas badania dotyczące właśnie takiego społecznego wymiaru, znaczy społecznych konsekwencji braku toalet. Są to pierwsze ogólnopolskie badania. Katarzyna Król, reprezentująca firmę, za chwilę przedstawi te badania. No i za chwilę przedstawię wszystkich gości, ale szczególnie chciałam powitać panią wiceprezydent Adriannę Borowską i pana burmistrza Śródmieścia, pana Ferenca. Dzień dobry państwu. My kwestią dostępności toalet w miastach zajmujemy się od 5 lat. No, ta konferencja jest takim ukoronowaniem naszej aktywności w tym obszarze. Chciałam zaprezentować Państwu teraz spot prezentujący kampanię, która jest naszą główną aktywnością, jaką prowadzimy w tym obszarze.
Co 2 godziny.
Różnie to bywa, czasami często.
Oj, często.
Z Heleną bywa, że nawet co pół godziny.
Czysta i dostępna toaleta powinna być w zasięgu każdej i każdego z nas. Tylko wtedy wszyscy będziemy mogli swobodnie i bez stresu spędzać czas na mieście. Czy wiesz, że wiele osób specjalnie nie pije i nie je przed wyjściem z domu z obawy przed nagłą koniecznością skorzystania z toalety? Inni nie wychodzą z domu wcale. W Załatw to na mieście chcemy otworzyć dla mieszkańców toalety, które znajdują się w urzędach, bibliotekach, restauracjach czy domach kultury.
Otworzyliśmy już blisko 50. Chcemy otworzyć co najmniej 1000. Udostępnij toaletę w swoim lokalu. Naklejka na wejściu poinformuje przechodniów, że mogą tu zajrzeć bez skrępowania. Wejdź na stronę załatwtonamieście.pl. Wypełnij prosty formularz i zamów naklejkę. Oznacz nią swój lokal w widocznym miejscu. My umieścimy go na liście miejsc biorących udział w akcji i będziemy promować sieć lokali z naklejką. Bądź początkiem zmiany. Zyskasz nowych i oddanych klientów oraz możliwość zniżki w czynszu. Sprawdź to w swoim urzędzie.
Łączymy siły, musi być nas dużo.
Dołącz do akcji Załatw to na mieście. Razem twórzmy nowoczesne miasto.
Maybe you want a translation? Maybe translation for Joanne? We have like headphones and translators over there, <laughs> so it's like dedicated. Chciałabym powiedzieć, że mamy takie poczucie, że ten temat dostępnych toalet dalej jest tematem tabu. I celem tej konferencji i naszych działań jest to, żeby ta debata przeszła do takiej przestrzeni publicznej i żeby ona się odbywała bez wstydu. Taką inspiracją dla nas jest akcja Menstruacja. Tutaj mamy reprezentantkę tego przedsięwzięcia. Mamy wrażenie, że parę lat temu menstruacja była takim tematem, no a teraz te różowe skrzyneczki stały się już w ogóle całkowitym standardem, więc no właśnie, chcemy wprowadzić ten temat dostępności toalet do takiej głównego nurtu debaty. Z badania, które zaraz zostanie zaprezentowane, wynika, że 11 milionów Polaków uczestniczyłoby dużo bardziej aktywnie w życiu społecznym, gdyby były dostępne toalety. No, 11 milionów ludzi. 6,5 miliona Polaków i Polek powiedziało, że załatwia swoje potrzeby fizjologiczne poza toaletą. No i mam takie poczucie, że my w ogóle socjalizujemy już dzieci do załatwiania się w krzakach, tak? Bo na przykład przy placach zabaw no nie ma toalet, więc to jest od małego do tego przyzwyczajamy. Nasze takie stanowisko jako fundacji jest takie, że zauważyliśmy, że właśnie ten brak toalet trochę uniemożliwia nam realizowanie naszej misji. Naszą misją jest Tworzenie warunków do tego, żeby ludzie w mieście byli razem. No i zauważyliśmy, że po prostu nie wszyscy mogą brać w tym udział, nie wszyscy mogą wyjść z domu, nie wszyscy mogą być jakby z nami w tych aktywnościach poza domem, które proponujemy, bo część osób jest no, więźniami swoich mieszkań, musi być po prostu blisko swojej własnej łazienki. Jest takie ciekawe, fajne, moim zdaniem bardzo trafne określenie, że jest to smycz toaletowa, czyli że jesteśmy na takiej smyczy toaletowej. Ono pochodzi z wiktoriańskiej Anglii, kiedy no w ogóle nie było publicznych toalet i po prostu ludzie mogli się na tyle oddalić od domu, żeby jeszcze zdążyć wrócić. No teraz coraz więcej, znaczy bardzo wiele osób dalej jest na tej smyczy, tak? Chcielibyśmy, żeby to się zmieniło. My proponujemy to jako fundacja, proponujemy trzy rozwiązania. Jedno to jest wykorzystanie istniejącego zasobu, czyli tak jak widzieliście Państwo ten spot, chcemy prowadzić działania zmierzające do tego, żeby niekoniecznie budować publiczne toalety, to również, ale udostępniać istniejący zasób, który jest w urzędach, w bibliotekach, instytucjach kultury, w gastronomii. Tylko no, trzeba w świadomy sposób prowadzić i koordynować te akcje, bo naszym zdaniem to doprowadzi do tego, że toalet będzie wtedy wystarczająco dużo. Nie wiem, czy możliwe jest zbudowanie wystarczającej liczby toalet publicznych, tak żeby one były dostępne dla przechodnia co powiedzmy 10 czy 15 minut. Trzeba udostępnić po prostu to, co jest. Ciekawą taką ramą prawną, z której w Warszawie można skorzystać, żeby osiągnąć ten cel, jest zniżka w czynszu, z której może korzystać gastronomia. Jest to zarządzenie prezydenta z 2020 roku, które umożliwia udzielenie zniżki w czynszu do 10% lokalom, które udostępniają toaletę. No, w tej chwili jest to na papierze, można powiedzieć, bardzo niewiele lokali z tego korzysta. Są zarządzenia dzielnicowe, wdrożeniowe, tak? Dzielnica Śródmieście, dzielnica Ochota mają takie akty wdrożeniowe właśnie na poziomach dzielnic, z których w ZGN-ach restauratorzy mogą negocjować po prostu tą zniżkę w ZGN-ach, więc bardzo byśmy chcieli tutaj Wziąć ten temat, włączyć go tutaj do dyskusji. A druga rzecz, to jeszcze trzecia rzecz, no to jest mapa, tak? Bo jeszcze ważnym tematem, cały czas mówimy o tym, że ważna jest ta mapa dostępnych toalet. Naszym marzeniem jest to, żeby nie tworzyć oddzielnej aplikacji i nie tworzyć oddzielnej mapy, tylko dołożyć ten temat do mapy Google'a. Bardzo byśmy chcieli współpracować z Googlem. <laughs> Jeżeli ktoś tu jest, to <laughs> reprezentuje, będzie tego słuchał, to jesteśmy bardzo ciekawi takiej współpracy, bo jak się wchodzi na mapę, to są różne filtry, stacje benzynowe, biblioteki, sklepy sportowe. Naprawdę ta lista jest bardzo szeroka tych filtrów, przez które można włączyć, ale toalet tam nie ma. No właśnie, bo tych toalet nie ma, no nie ma w tej debacie publicznej, prawda? Że to jest taki temat dotyczący nas wszystkich, a właśnie go nie ma i dlatego też byśmy chcieli przez tego Google'a. To ja już będę kończyć. Jeszcze chciałam Państwu powiedzieć, jak będzie wyglądał plan dzisiejszego dnia. Teraz zaprosimy do przedstawienia wykładu naszą prelegentkę, profesor Joanne Bichard z Royal College of Art, która jest naszą gwiazdą. Za chwilę powiem o niej kilka słów. Po wykładzie zaprosimy Państwa na kwadrans przerwy, a po przerwie zaprosimy na prezentację badań przeprowadzonych przez firmę Zymetria, które zaprezentuje Katarzyna Król, i na debatę, którą poprowadzi Karolina Domagalska i weźmie w niej udział pani doktor Ewa Bres-Niewada, Michał Lejk, Jezu, przepraszam. <laughs> Pani wiceprezydent Adrianna Porowska, Olga Rosłoń-Skalińska z Zarządu Zieleni i Marianna Zjawińska, restauratorka, i Monika Pastuszko, autorka książki Matka Polka sika w krzakach. Zanim oddam mikrofon Joanne, chciałam powiedzieć kilka słów o tej wyjątkowej osobie. Dała się zaprosić właśnie na tą konferencję, za co bardzo dziękuję. Jest ona antropolożką designu. Z naszej wiedzy wynika, że ona jest jedyną na świecie profesorką, która mówi o sobie, że jest aktywistką toaletową. No i udało jej się doprowadzić do tego, że w Royal College of Art w Londynie otworzony został wydział dedykowany właśnie toaletom, który się nazywa Public Toilets Research Unit.
No, toalety to jest jej pasja, jednocześnie fascynujący temat badawczy. Jest ona ze swoim zespołem stworzyli największą właśnie mapę, The Great British Public Map Toilet Map. Jest to największa baza publicznie dostępnych toalet w Wielkiej Brytanii. Współpracuje również z lokalnymi samorządami i społecznościami, z którymi tworzy manifesty toaletowe. Wczoraj poprowadziła z nami warsztat, w którym i my stworzyliśmy taki manifest toaletowy, który zaprezentujemy Państwu przed debatą. To dziękuję bardzo i oddaję głos. Joanna, the floor is yours.